Cześć wszystkim, ja jestem Szol 2006, a ze mną jest
Oliwia!
Sarunia 1.
3, 2, 1, 4, 5, 6. <laughs> Mądry.
<laughs>
Napiszę status.
O, ja też właśnie.
No kurczę. Już.
Dobra, ja też. O, już dobra, cię widzę.
No.
Sarunia. Dobra, Sarunią. Hi, YouTube.
Dobra. Okej.
Jeszcze musimy.
Poczekam, aż ktoś napisze hej i ty.
No ja też czekam. U mnie są lagi. No.
Poczekamy sobie. Ej, mam pomysł, czekaj, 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 czekaj. Zaraz coś zobaczysz.
Dobra.
Teraz zobacz.
Aha, pozdrawiam.
<laughs>
Pozdrawiam ciebie. Pozdrawiam Sarunia 3, 2, 1, 4, 5, 6.
Wiesz co, nie wiem, czy zaraz nie będę musiała kończyć. A nie, dobra, jeszcze nie. <laughs> Fajnie.
O Jezu.
Dobra. Jej.
<laughs> Tak, teraz ty mi coś piszesz.
Pozdrawiam, Szol 2006.
Dziękuję. O, mam prezencik od ciebie. <laughs> O, nawet nie wiedziałam.
No. Mogę pozdrowić taką jedną osobkę, od której dostałam serce na nogę?
No, możesz.
Tak w sumie to takie dwie. Pozdrawiam, wykrzyknik, wykrzyknik, Wikusia XDD, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. Dwa unikaty od niej dostałam. I jeszcze od kogo? I jeszcze od minigwiazda.pl. No.
Aha.
A ile to maksymalnie możesz nagrywać?
10 minut. To jest głupie. Ale sobie właśnie chcę ściągnąć grę. Jezu, teraz jeszcze coś mi pisze.
Czekaj, czekaj, czekaj. Będę odświeżać czas, bo ci ludzie są ślepi.
Aha, nagrywam. No, fajnie. Ktoś ze mną nagrywa? Aha, Sarunia. Tak. Czekaj, zrobię ci luka. No nie pisz do mnie.
Co tak blisko?
Piszą mi na Facebooku.
Okej, to fajnie, że do ciebie pisał. Pisał, tak, pisał, tak, pisał, tak.
No właśnie on pisał.
Tak.
Nie ona, tylko on. No dobrze mówisz.
Dobra, nieważne.
Bo chłopak pisał, ej, ktoś kupił mój look. Ktoś kupił mój... <laughs>
Twój look?
No, ktoś... Kobieta 7, 7, 7, 7, 7.
O, dobra. Zaraz kogoś pozdrowię. Pozdrawiam Karolina 00458. A napisał ci ktoś hej i ty oprócz mnie?
Pozdrawiam. Nie. <laughs> Może ktoś napisał, ale nie wiem kto. Nie wiem. Bo ja się nie orientuję.
No to zobacz. Zawsze warto kogoś pozdrowić. A jak ktoś to pozdrów na zaś.
Dobra, ja ci zrobię looka.
Okej, to ja się w niego ubiorę. A ja ci zrobię, o.
<laughs> No dobra.
I masz się w niego ubrać. Bez różnicy, czy się to będzie podobało, czy nie.
A masz jakiś unikat?
Dobra.
Czekaj.
No mam dwie chyba pary serc albo trzy, nie wiem ile. Nie liczę.
Aha. A masz to unika?
O,
Nie, to nie jest unikat. Nie, nie, nie wiem. Nie orientuję się.
ubiorę cię jakoś, nie wiem jak.
<clears throat>
Ubiorę cię w te rzeczy, które pierwsze mi przyjdą do głowy. Które pierwsze zobaczę.
Ej, wiesz co?
I będą ładne. Co?
Pozdrawiam A Jezu, włosy mi wchodzą. No szybciej.
<laughs>
Pozdrawiam Dominika 2006, serduszko i napisała: hej YouTube, pozdrów tą Sarę. XD.
O, to fajnie. Czuję się taka pozdrowiona. <clears throat>
O Jezu.
Spać mi się chce.
Jak ty mnie ubrałaś? Nie. <laughs> Nie, ładnie.
Masz to nałożyć. Masz to nałożyć.
Aha, ja ci zaraz dam luka.
A ty mi...
Nie no, dobra, fajne.
Czekaj.
Ale nawet nie widziałam. <laughs> Co ja tu będę?
Czekaj chwilę. Ile jeszcze czasu zostało nagrywania? Ile jeszcze czasu?
Na razie jest 5 minut. To tam pozdrów.
O, to jeszcze...
No to pozdrawiam.
Okej, na razie nikt nie pisze.
Pozdrawiam Oliwię. <laughs>
Ja tu muszę pozdrowić moją koleżankę. Tylko nie wiem, czy ja pozdrowię z dwóch. Pozdrawiam Roxy 3, 2... Mówię jeszcze raz. Pozdrawiam Roxy 3, 2, 1, 4, 5, 6, 6, 6. I jeszcze Wipka Spacja 3, 2, 1, 4, 5, 6.
Pozdrawiam serdecznie.
O, widzisz, ona teraz mi napisała hej ty. Pozdrawiam.
No, pozdrowiłam już cię. Dobra.
Dam ci to. <laughs> Chłe, chłe.
Jeżeli... Ja tego nie nałożę, czekaj chwilę. Wiesz co?
Ale masz śliczne, to jest śliczne.
Dobra.
No nie no, będziesz wyglądała ładnie.
Co jest śliczne? Ej, no co jest śliczne? Co jest śliczne?
<laughs> Nie no.
A kiedy wstawisz odcinek ten?
<laughs> No, dzisiaj jeszcze.
A kiedy... Okej, dobra. A on się długo będzie przesyłał?
No, chyba tak. Zależy, ile go będę nagrywać.
Przecież masz limit 10 minut. Chyba że nagramy jeszcze drugą część, jak będziesz chciała.
No, spoko.
Tylko nie wiem, czy...
Nie, nie, te spodnie się zdjęły. Nie.
Chodzi ci się zdjęło. <laughs> Jak to zabrzmiało.
O nie. Jesteś na... Nie powiem tego. <laughs>
Ej, zobacz, jaki mam komplet. Na ten komplet wydałam 4000. Czekaj, jeszcze raz wyślę sobie to zobaczysz ten komplet. No.
Dobra.
Już.
Ja już zrobiłam look.
Taki... Zrobiłaś już?
No. Bardzo śliczny.
Okay.
A ja się nie wiem, co ja mam się po tobie spodziewać.
Dobra, czekaj, chyba się ładuje ten lub.
O, telefon mi spadł. Jezu, jak się przestraszyłam. Nie, dzięki. To.
Ale skrzeć to.
Jezu, jak ty mnie ubrałaś, proszę ciebie, nie.
Ale masz to nałożyć, ja to nałożyłam, ja to nałożyłam.
Co? Ten look?
No to ty mi zrobiłaś.
Już założyłaś go.
No założyłam. No patrz. <laughs> Dobra, jeszcze kogoś pozdrawiam. Pozdrawiam Weronika Kolcia, czy tam Colcia, nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Dobra, nieważne.
Mogę zmienić włosy i tą czapkę zdjąć.
Możesz się spokojnie do szkoły.
A wiesz, co moja koleżanka do mnie napisała? Ona mnie pozdrowi. To weź jej odpowiedz. Napisz tak. Napisz do niej tak, dam ci nazwę jej. Roxy, albo nie mam pomysłu, zaproszę ją do Nike, to ty sobie w Nike zobaczysz u mnie. Mam nadzieję, że mnie przyjmie.
Mhm.
Roxy 3 2 1 4 5 6 6 6. I chyba mnie przyjęła. Tak, przyjęła mnie, teraz możesz zobaczyć.
Mhm.
No to napisz do niej tak.
Ale ja mam dużo hejty.
Która to? Która to? A,
To jest ta, co ma czwarty level. Ta, co jest... To jest tego...
Rocky 3 2 1 4 5 6 6 6.
No tak, to jest to. I jeszcze pozdrawiam Lopfe 953. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam, ale nieważne. Jeszcze chyba minuta nagrywania została, Julka.
No, mi została. Już muszę kończyć. Dobra, ja odpiszę i kończę.
Okej, dobra.
Pa! Pa!
Pa!